Robimy racucho pączki na tłusty czwartek. Marmelada. Lukier zrobiłam to te, co będą bez marmelady, bo Iwo marmelady niet. Ciasto na racuchy takie. No zobaczymy, jak to wyjdzie. I yy, smalec wołowy. Zaraz jeszcze gdzieś miałam płatki migdałowe, to można też płatkami to sypnąć. No także takie u mnie pączki. Pączko racuchy, o. Ech, jutro sobie kupimy te dubajskie z Biedronki, bo raz kiedyś z Iwem jedliśmy te dubajskie, takie te droższe. Nie te takie tańsze, tylko te po osiem złotych i no, takie całkiem tego. Takie chrupkie, chrupały. No, dobre, dobra. Ja tutaj kładę, wykładam. Może to tak, trochę wyłożyłam, nie? To będzie z marmeladą, to tutaj. I co? I na to trochę tego ciasta. No, ja jeszcze tego nie robiłam. <laughs> Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dosyć głęboki ten tłuszcz jest, nie? I taki nie za duży ten ogień, żeby, żeby ta marmelada, kurczę, była taka bardziej... O! Wiecie, yy, lejąca to by było lepiej, ale ona jest taka dosyć twardawa. No i zobaczymy, no. Nie robiłam tego jeszcze. Zobaczymy. Wcześniejsze już przekręciłam, a lukier robimy tak, dziesięć łyżek, o, dziesięć łyżek cukru, pudru, albo na trzy łyżki wody, albo na trzy łyżki soku z cytryny i rozcieramy dobrze. I jest elegancki lukier. Możemy dodać barwnika, czy tam czegoś. Tak myślałam o buraczanym, ale to musiałabym iść na górę. To nie. Słuchajcie, jak jeszcze nie jedliście racucho pączków, to ja wam mówię, zjedzcie. Zróbcie, zjedzcie. Na pewno są łatwiejsze niż zwykłe pączki, bo tego nie trzeba zagniatać, wiecie. No. Mm. O, ten jest bez.
Pycha, no. Rewelacja. Racucho pączki. Aha, przeczytałam gdzieś dzisiaj, że jak się nie zje pączka w tłusty czwartek, to po prostu pole będzie suche i w stodole myszy i w ogóle, więc mówię, dobra, jak tak namawiacie, to sobie zrobię i zjem. Bardzo dobre. Nie zrobiłam dużo, takie wiecie, no, na spróbowanie, ale jeszcze zrobię na dniach. Dzień dobry, dzień dobry. Tak jak w tytule widzicie, po rozwodzie. No, trochę to zdrowia. Dosyć sporo mnie to kosztowało, ten okres przed, przed tym, wiecie, dniem rozwodu. Bardzo dużo, bardzo dużo. Nie spodziewałam się, że to będzie aż tak, aż tak źle. Czy bym się podjęła tego wcześniej? Tak. Stanowczo tak. Yy, tylko dużo wcześniej. Szkoda, że nie dużo wcześniej. Wiecie. Teraz podział, te sprawy, a jakbym wcześniej to zrobiła, to bym nie miała takiego problemu. Yy, ale słuchajcie, z tym podziałem, o Jezu, z tym podziałem to jest tak, że mi to już jest, wiecie co, ja chcę mieć po prostu święty spokój. Jak wyjdzie, tak wyjdzie. Ja chcę mieć po prostu święty spokój. Yy, I wyprzedzają mnie, bo yy, chyba sobie przysunę, odsuwałam, ojej, jakiś piesek. Odsuwałam yy, siedzenie i chyba za blisko sobie przysunęłam i mi tutaj nie mogę manewrować. I tak, jeżeli chodzi yy, o... No widzicie, zawieszam się. O, o taki rozwód, to słuchajcie, jak się boicie. A wiecie, a wiecie, przekonane jesteście, przekonani jesteście, że po prostu to jest nieuniknione, to lepiej wcześniej niż później. Po prostu mi to się wydaje, że ja to w jakimś Matrixie byłam. Jakiejś matni takiej, z której już myślałam, że nigdy nie wyjdę. Mm, ale mi się udało. Co było?
Co mnie już w ogóle, wiecie, no różne tam sytuacje były, które mnie kilkukrotnie utwierdzały w tym przekonaniu. Natomiast yy, trzeba, trzeba mieć po prostu wsparcie w rodzinie. Aczkolwiek rodzina to jest pojęcie względne, prawda? Rodziną może być całkiem obca osoba, która jest z nami od jakiegoś czasu i po prostu no, akceptuje nas, jest z nami, tak? Wspiera nas, no po prostu z nami jest. Aktywna, taka, aktywnie jest z nami. Wieje mi tu, nie ubrałam się tak jak trzeba. Bo wiecie, czasami ktoś mówi, że żona to nie rodzina, więc wiecie. No i, ym, i przygotować się trzeba, jeżeli wiecie, że to jest ciężko będzie, przygotować się finansowo, nie wiem, zapożyczyć, przygotować się finansowo. <clears throat> Jeżeli wiecie, że to będzie ciężka batalia, zasięgnąć opinii nie jednej osoby, opinii internetowe, opinie internetowe też się liczą. Dobry adwokat, dobry, empatyczny, stanowczy adwokat, to jest bardzo ważne, ponieważ człowiek człowiekowi nierówny, adwokat adwokatowi nierówny, tak samo. I słuchajcie, no to to można to rozwijać długo. Długo <laughs> można by o tym mówić. Boże, jakie tutaj są dziury, no ludzie. No i jak ja teraz przyjadę, jak sprzeciwko jedzie? To takie dziury. Jadę do Dino, muszę zrobić zakupy. <clears throat> Czas trochę poświętować. Ym, teraz ja po prostu czuję, że, że będzie dobrze, że zacznę jakoś normalnie w końcu żyć w spokoju, nie martwić się o jutro, mimo że wiecie, z kimś się jest. To ten ktoś nie jest dojrzały do swojej roli, którą sobie obrał, nie wiadomo dlaczego. I tak w gruncie rzeczy i tak jesteście sami, i tak jesteście sami. Mm. Więc to tak bez sensu, prawda? <laughs> Ja to tak, wiecie, wszystko o, o, ugładzam. Wszystko jest ugładzone. Muszę się zatrzymać na chwilę, bo ja muszę sobie poprawić to siedzenie, bo mimo że ja jestem mała, to za blisko i tak. No, gdzie tu teraz się zatrzymać? W sumie lasy są, ale nie na zakręcie, nie?
No dobra, odezwę się potem. Dobra, załatwiona sprawa. Trochę do tego Dino mam, ale dawno nie byłam, to mówię, podjadę. O światła, kurde. Co ja chciałam powiedzieć, że jak już zaczniecie, nie można się wycofać. Jak już zabrniecie tak daleko, nie wycofujemy się, czy mnie widać w ogóle. O, może teraz lepiej. Najważniejsze to się, wiecie, no nie bać się, no bo to wszystko jest dla ludzi, prawda? Coś się straci, ale coś się zyska. Myślę, że ja więcej zyskam niż stracę. Mimo wszystko, prawda? Ja nie mówię tutaj o mm, sprawach ekonomicznych, prawda? Chociaż ja wiem, no zawsze można, wiecie, jakoś sobie odbudować to wszystko, prawda? Ja mówię o po prostu świętym życiowym takim spokoju, gdzie takie luksusy mnie niedługo czekają, zaraz wam powiem jakie. Na przykład pierwsze co, to sobie powieszę klucze na szafeczce, na szafeczce, która służy do kluczy. Będę mogła nawet czytać, wiecie? Będę mogła nawet czytać sobie książkę. Będę mogła chodzić do szkoły, czyli spełniać się być może zawodowo, bo do tej pory tego nie mogłam zrobić. Już poszłam sobie do szkoły, prawda? Poszłam do szkoły. Kontynuuję dzieło. Szkoła roczna, certyfikat M E N będę miała. I co? Pójdę może do następnej, zobaczymy jak to wyjdzie, prawda? Zaczynam etap zdrowienia psychicznego. A i słuchajcie, jeszcze taka, taka rada w razie czego zawsze możecie do mnie napisać, prawda? Zawsze coś tam pomogę. Może właśnie mnie tak to życie doświadcza, żebym komuś pomogła. Nie wiem, czemu aż tak mnie doświadcza, ja bym mogła napisać książkę całą. Po prostu by była dosyć pokaźna o, o swoim życiu, nie? Mm. Dużo mi pomógł ten, fu- ten fundusz pomocy pokrzywdzonym, ponieważ, o kurde, ponieważ, yy, wiecie, tam mam yy, zapewnioną pomoc psychologiczną. Taka renomowana pani od uśmiechu, że tak powiem, ja tak, ja tak mówię, pani od uśmiechu. Yy, Wiecie, mam to po prostu po kosztach, nie? Nawet nie muszę jeździć, tylko telefonicznie, online, jak tam sobie życzę. Mm. Także takie rzeczy są ważne. Inne instytucje państwowe, w cudzysłowie, w ogóle się nie sprawdziły i nie warto tam szukać jakiejkolwiek pomocy, bo to bez sensu. Otaczajmy się też ludźmi, którzy po prostu chcą nam pomóc, tak prawdziwie, a nie z czystej ciekawości tylko, nie? I słuchajcie, takie sytuacje bardzo, bardzo ładnie weryfikują nam y, naszych znajomych, prawda? czterdzieści. Weryfikują znajomych. Ja mam po prostu, o, oczywiście mi się wszystko okroiło ze znajomymi, niegdyś takimi lepszymi znajomymi. Wszystko mam okrojone i bardzo się z tego cieszę. Liczy się nie ilość, tylko jakość, prawda? Także nie ma tego złego, słuchajcie. Micha. Zaraz będę na miejscu. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Po prostu zrobiło się miejsce na innych, może bardziej wartościowych ludzi. I po prostu nie żałuję. Jest jak jest. Nie ma co tam, wiecie, roztrząsać tego wszystkiego. Przede wszystkim otaczajmy się ludźmi dorosłymi, którzy rozumieją, że na przykład jak mówisz, że jesteś chora, że nie chce ci się na razie rozmawiać, bo nie chcesz tam, wiecie, na przykład yy, nie chcesz zarażać tym swoim pesymizmem, bo takie sytuacje się zdarzają, no wiem, no wszystko wiem po sobie, tak? Więc nie chcesz rozmawiać, no bo po co komuś tam psuć, nie? To znaczy, jak ktoś tego nie rozumie, no to sorry, no. Nie każdy dorosły jest dojrzały, że tak powiem, tak samo jak papierek nie świadczy o wykształceniu, prawda? No, także więcej teraz będę, o już zaraz dojeżdżam, więcej będę mogła niż nie mogła. I <laughs> bardzo dużo mnie też to wszystko, ta cała sytuacja, to moje kilka lat mnie nauczyło. No jak to tak stanąć? Słuchajcie, no umiem wiele rzeczy, wiele różnych rzeczy się nauczyłam. Na przykład być wkrętaczem, <laughs> pozdrawiam Piotr, być wkrętaczką, to mnie nauczyło. Może nie będę gasiła, bo nie za ciepło. Być wkrętaczką mnie nauczyło. Mm, Udoskonaliłam wiele, że tak powiem, czynności swoich dziedzin w budowlance. Nie tylko w kuchni też, no, bo to zawsze, wiecie, z oszczędności to się robiło różne rzeczy. Także umiem wiele rzeczy i za to jestem bardzo wdzięczna. Na przykład, że mogłam, w zasadzie sytuacja mnie do tego zmusiła, prawda? No, to za to powinnam być wdzięczna. I co jeszcze? Aczkolwiek, wiecie, kobieta nie za dobrze się czuje. Nie za dobrze się czuje w męskim, w męskiej energii. Wszystko się składa z energii i kobieta jest do tego stworzona, żeby była w kobiecej energii. Chyba że coś z genami nie tak. Albo, no też teraz tak jest, że kobiety czują się lepiej w, z genami mężczyzny. No to wiecie, to wszystko zależy od was. Ja na przykład się lepiej czuję w, męs- w e, żeńskiej energii, a męską energię przyjęłam. Nie dobrowolnie, tylko z konieczności. Po prostu yy, to wiecie, zależy, z kim dzielicie życie. Jeżeli dzielicie życie mm, z kimś, kto do was nie pasuje, nie pasuje i to jest mężczyzna, to przyjmujecie męską energię, żeby sobie poradzić, prawda? <clears throat> Natomiast mądry mężczyzna mm, da tej kobiecie przyjąć ym, kobiecą energię, postawę kobiety y, i wtedy się wszystko wyrównuje, prawda? No tylko potrzeba mądrego mężczyzny do tego. Mm, bez żadnej rywalizacji, kto ile co zrobił, bo się powinno grać do jednej bramki i uzupełniać się, zamiast rywalizować, prawda? Także tyle. I słuchajcie, ja jeszcze tak się zastanawiałam ostatnio. Mówię, kurna, ale to się tak, jak to się tak wszystko dziwnie jakoś porobiło. I mi się wydaje, że ja chyba przyspieszę ten film, bo ja już gadam ponad dziesięć minut i po prostu się tak jąkam, bo no tak mi jeszcze ciężko o tym wszystkim mówić, bo to niedawno w sumie. I tak się zastanawiam, czy to wszystko nie... Bo to po prostu to jakieś mistyczne jest, wiecie? Tak sobie tak myślę, to jest jakieś mistyczne, bo to jest wszystko tak niewiarygodne, żeby to tak się wszystko potoczyło. I to jest od momentu, kiedy ja zaczęłam, że tak powiem, degustację jednej rośliny, tudzież ym, żywego organizmu na przykład na to mówią, nie? Yy, zawsze chciałam spróbować. Ja jestem otwarta na takie różne rzeczy. Zawsze chciałam spróbować, dużo czytałam. No i nagle się znalazł człowiek, który mi to, wiecie, umożliwił, nie? A potem to już poleciało. I wiele, wiele na ten temat czytałam książek. Może nie książek, ale wiecie, tam czy w internecie, czy też w tej książce, że to po prostu od kiedy yy, zaczynali z tym zabawę, zabawę w cudzysłowie, prawda? No to całkowicie życie im się po, poprzestawiało. I zawsze na lepsze. Teoretycznie na początku, wiecie, byli w szoku, bo to takie zmiany, aż nie dowierzali, ale później z biegiem czasu, z biegiem czasu to był taki moment przełomowy, więc <laughs> ja jestem w stanie w to po prostu uwierzyć. Ja jeszcze muszę to przeanalizować, ale to wszystko na to wskazuje. Nie dość, że organizm trochę się naprawia, to jeszcze psychika, a jak jest psychika inna, macie inne myśli, yy, bardziej dojrzałe, no nie wiem, zależy to od człowieka, no to oczywiście otoczenie się zmienia, bo to, co kreujecie, to, to się dzieje. I tak to wygląda. Kończę i idę po zakupy. Może wam pokażę, co kupiłam. Nie wiem, czy coś w tym Dino kupię, bo ja jeszcze mam trochę zakupów. Hmm, uzupełniać muszę zapasy i jeszcze po Iwo muszę jechać. Tak. Muszę zobaczyć dokładnie, o której on kończy. Także tak, moi mili. Zaczynam proces zdrowienia. Psychicznego najpierw. A co za tym idzie i ciało, i ciało. Mam nadzieję, że wrócę do formy sprzed kilku lat. Ja tutaj, wiecie, nie liczę na jakieś, spek- na jakieś spektakularne y, zmiany, ale może... No, może. Nie? Także tak, kończę. Na razie kończę.